Wróżka, ja mogę być wróżką. Słyszeliście? Ja ci powiem, co ci jutro czeka. Chcesz? No właśnie. O, już nie chcesz! Nie chcesz horoskopu już! Rozumiecie? Mam 10 lat czasu. Czekam. Może coś zrobię, ale czas leci. I wy już nie macie, może nie wszyscy, 20 lat, 25, może nawet niektórzy nie mają 30. I uwierzcie mi jedno, że nadejdzie u was taki moment, u większości ludzi, gdzie usiądziesz i zadasz sobie pytanie, co ja zrobiłem do tego momentu, nie? Mam pół życia. Pół. I się okaże, że nic. I potem zadasz sobie pytanie, czy warto coś dalej planować, skoro pół życia nic nie zrobiłem. Nic nie zrobiłam. To może nawet mi się nie chce celów określać. Bo po co? Połowa już jest skreślona. Nie. Bo teraz się dowiecie, że czas jest względny. I tak naprawdę nie tracicie czasu, tylko doświadczenia, przeżycia, uczucia, emocje, które moglibyście doświadczyć w tym czasie. Tylko to tracicie. Pamiętajcie, że to, co już do tej pory wam powiedziałem, a teraz jeszcze będę wam dużo, dużo mówił, ale mam na myśli takie mowy personalne, że tobie coś powiedziałem, tobie coś powiedziałem, tobie coś zasugerowałem, tobie coś powiedziałem, tobie coś wyjaśniłem i wy już z tym macie wyjść i za drzwiami wy dalej tym już jesteście. To już nie ma, że no, pamiętam, coś na sali mi powiedział. Nie. Ty masz tam wyjść i już tym być. Koniec, kropka. Czyli nauczyłeś się lewego prostego, to wychodzisz z sali, idziesz ulicą i ty wiesz, że już jesteś lewym prostym. I teraz niech ktoś podejdzie. A nie na zasadzie nauczyłem się lewego prostego, wychodzę i Boże, oby mnie nikt nie zaczepił. Rozumiecie? Byście poszli do jakiegokolwiek terapeuty, psychologa, po roku, dwóch, trzech dojdziecie do tego samego punktu. I znowu się okaże, czy wy coś z tym zrobicie. Robić. Wy tu nie jesteście po to, o, teraz zaczynam już tutaj wchodzić w duchowość, żeby czekać, żeby się bać, bo wy gracie w grę, żeby zdobyć doświadczenie, wiedzę, a nie po to, żeby ją przegrać. I teraz rozumiesz, dlaczego ja nie potrafię ci powtórzyć pewnych rzeczy? To nie ja mówię.
No.
Jarzysz?
Ale zajebiste.
Ty jarzysz, bo widzę, że ci się otwiera. Jarzysz. To tu są osoby, którym ja robiłem taki skan.
Bardzo pomogło, wyjaśniło, wskazało mi drogę.
Pytasz.
Dowiedziałem się, dlaczego mam na przykład osoby, które są na wysokich stanowiskach, mnie gdzieś tam nie lubią, mimo że nic im nie robię. Dowiedziałem się właśnie, w którą stronę, co, jakie kolory. Jeszcze sprawdzałem wtedy wibrację z daną pracą, pamiętam wtedy, czy ja się tak nadaję.
Tak.
To mi wyszło takie słabe i rzeczywiście się tam źle czułem. I potem jak zacząłem iść tym skanem, no to rzeczywiście, no.
Jaki on zadowolony. Uwaga, ciemna strona misyjności.
Że jak jesteś na misyjności, to ciemna strona próbuje cię powstrzymać, bo wie, że ty jesteś dla niej zagrożeniem, a nie 1000 osób, które tam gdzieś cię spotkają, tylko ty, bo ty możesz na te 1000 osób wpłynąć.